Używać, ale ja tego nie rozumiem. A ja muszę rozumieć, co trzymacie słownik, bo ja nie chcę nawet was urazić. Ja nie chcę was urazić osobiście nawet. Ale intonacja dźwięku nie jest możliwa w literach zapisanie. Chociaż są znaki interpunkcyjne. A ja nie mam imienia, nazwiska nawet na telefonie. Nie mam. Duża kompania wykonała to po jednym telefonie. Ja sprawdzam swoich oferentów, bo przybywacie do sądów, ja z wami nic nie zawarłem, ktoś was zamawia, pytam, kto zamówił, w jaki sposób, w jakim celu. No to przepraszam, ja chcę tą umowę zobaczyć, jeżeli jestem pod kolorem prawa jako żurnalista międzynarodowy. Właśnie za szkody cywilne chcę wnieść roszczenie do Trybunału Międzynarodowego przeciwko funkcjonariuszom policji. Poza wami, no bo w efekcie widzę, że tu jesteście tylko na umowie cywilnoprawnej. Nie działacie pod przysięgą prezydencką, bo prezydent nie jest konstytucyjny. A nikt nie jest powołany, jeżeli prezydent nie jest konstytucyjny. Ja tylko kumuluję przestępstwa, pokazuję, że wy jesteście na stronie tak zwanej debetowej. Nie jesteście wiarygodni. Działacie w dobrej wierze. Przecież w kodeksie morskim ma imię, nazwisko to jest w ramach baraterii, fleksji, glosa, diglosa. Umarłych pisze się z dużych liter albo firmy. Macie dowód osobisty z dużych liter i on ma siedzibę u burmistrza miasta albo prezydenta. Jesteście jego podwładnym, delegowanym jako domokrążca. A możecie rozliczyć VAT? Naprawdę możecie rozliczyć VAT jako przedsiębiorca pod prezydentem miasta? No przecież to chodzi o finanse, rozliczania. Każdy czyn, no sklepikarz nawet bierze. Liczy ściągnięcie towaru, podanie towaru, przechowanie towaru, dostarczenie towaru. A czyli prowadzicie teraz ze mną konwersację jako firma w ramach tytułu handlowego? Czy jako przedstawiciel firmy z zasadnym pełnomocnictwem 99 i 104 kodeksu winy? Chciałbym zobaczyć numer pełnomocnictwa, kiedy w notariacie takie zasadne sformułowanie zawarli świadomie. No bo wykonujecie jakąś funkcję, no rozumiem, że chcecie coś powiedzieć, ale ja mam rzetelną informację, muszę sprawozdanie do biskupa tej rozmowy. Z każdego słowa się rozliczyć, żeby dostać odpuszczenie winy.
Zgadza się? A kto wam odpuszcza grzechy administracyjne? Sąd? Jak oni nie mają wyłącznie obywatelstwa polskiego? Ustawa o policji, o ustroju sądu, proszę sprawdzić. Nie mają wyłącznie.
Twojego roszczenia sprawiedliwości, które uważasz za właściwe rozwiązanie w zaistniałej sytuacji. Samo wyjaśnianie teorii nie pomogłoby nikomu, kto nie rozumie istoty i zasad komunikacji legislacyjnej oraz prawnej. Jeśli chcesz sam udowodnić swój status, włóż wiele wysiłku w zrozumienie tego, kim jesteś, jakim uwarunkowaniom społecznym i prawnym możesz podlegać, jakie są twoje rzeczywiste prawa, jak je egzekwować i co musisz robić, aby udowodnić je zarówno na poziomie świadomości, którą posiadasz, jak i w środowisku, którego twoje prawa i postawa dotyczą. Tym sposobem zawsze możesz wiedzieć, co opowiedzieć, możesz się na tym oprzeć dzięki posiadanej wiedzy. Możesz dosłać władzy systemowej dalsze zawiadomienia później, w miarę postępu twojej wiedzy, ale pamiętaj, że nie jest to tylko pisanie zawiadomienia do windykatora, dlatego upewnij się, że wiesz, co piszesz i nie zgłaszaj żadnych roszczeń, bez przedstawiania odpowiednich dowodów wraz z nimi. Niech nikt nie staje między tobą a twoim stwórcą. Czy możesz powiedzieć, kiedy ten podmiot, zwany rządem, otrzymał twoją zgodę i czy może udowodnić, że mu jej udzieliłeś, aby zarządzać twoją przyrodzoną wolnością lub ją ograniczać? Podstawą wyrażania świadomej zgody jest to, że masz przyrodzone prawa. Rząd systemowy teoretycznie informuje cię o stworzonych przez siebie zasadach takiej kontroli i ograniczeń, zanim otrzyma twoją zgodę, w taki czy inny sposób, mając do dyspozycji tysiące stron dokumentów i stron internetowych w swoich archiwach. To o wiele za dużo do przeczytania, więc nie czytasz, ale i tak uważają, że cię poinformowali i domyślnie zakładają, że nie ponoszą odpowiedzialności za pełne ujawnienie, które jest zbyt obszerne do przeczytania prawie przez każdego człowieka. W tym leży twoja zgoda. Jeśli rząd mówi, że musisz mieć licencję i przestrzegać zasad, a ty nie stoisz w swoich prawach i nie informujesz ich inaczej, jest to milczące porozumienie. Jeśli rząd powiedział, że musisz mieć licencję i idziesz po licencję, jest to twoja wyraźna zgoda na podleganie warunkom licencji. Nie potrzebowałeś licencji, ponieważ zawsze miałeś prawo i powinieneś im to powiedzieć, ale zrezygnowałeś z tych praw na rzecz ich własnego zestawu zasad. W ten sposób oszukali świat i to jest moc, którą musisz odzyskać, jeśli nie chcesz być ubezwłasnowolniony i uznany za osobę wyrażającą swoją milczącą i bierną, albo wyrażaną w czynach akceptację i zgodę.